Po prawie dwumiesięcznej przerwie walcownia ponownie otwiera się dla turystów. Jednak będziemy musieli pamiętać o przepisach sanitarnych, które obowiązują w chwili obecnej. Dla naszego i Państwa bezpieczeństwa przygotowaliśmy szereg instrukcji, informacji oraz środków bezpieczeństwa, które, miejmy nadzieję, zapewnią nam wszystkim bezpieczeństwo. Bardzo prosimy pamiętać o tym przy zwiedzaniu. A teraz pokażemy w krótkim filmiku instruktażowym, jak wygląda procedura wejścia, zwiedzania i wyjścia z walcowni. Kierując się ku wejściu, mają Państwo kosz, jeden jedyny, do którego wyrzucamy zużyte rękawiczki. Na drzwiach wejściowych jest trasa zwiedzania, instrukcja i regulamin z procedurą zwiedzania, jak również informacje sanitarne. Wchodząc do kasy, zaraz przy drzwiach po lewej stronie zamontowaliśmy specjalnie dla Państwa płyn dezynfekcyjny w pojemniku łokciowym. Wchodząc do kasy, zamontowaliśmy również ochronną pleksi, aby zarówno Państwa, jak i nas chroniła przed ewentualnym zakażeniem, jak również ponownie zamieściliśmy informacje sanitarne. Zachęcamy do płacenia kart. Zaczynamy zwiedzanie od pomieszczeń z naszymi motocyklami, które również zostały w ten sposób zabezpieczone, że postawiono słupki z łańcuchami, aby nie dotykać eksponatów. Wchodzimy do sali, przez którą przechodzimy do hali z maszynami parowymi. Wchodząc do hali z maszynami parowymi, gdzie wszystkie maszyny zostały specjalnie przez ten wolny czas doczyszczone, odrestaurowane, kierujemy się drogą zwiedzania na wprost. Przestrzeni jest sporo, także myślę, że będą Państwo bezpieczni. Jak Państwo widzą, weszliśmy do hali głównej, hali maszynowni. Po prawej stronie są odrestaurowane i uruchomione urządzenia, gdzie za dodatkową opłatą można zobaczyć pokaz ich pracy. Wszystkie nasze nowo uruchomione maszyny.
Tutaj, jak Państwo widzicie na ziemi, dla grup 10-osobowych, które będą chciały skorzystać ze zwiedzania z przewodnikiem, przygotowaliśmy dystanse dwumetrowe oznaczone czarno-żółtą taśmą, aby zachować wymóg bezpieczeństwa dla całej grupy zwiedzającej. Kierujemy się do hali z silnikami spalinowymi. I tutaj bardzo proszę o niedotykanie eksponatów. Po zobaczeniu wszystkich silników wychodzimy również w stronę hali maszynownia, ale skręcamy w prawo do wyjścia.